Że woli pan, żeby Szczurowa była wsią, a wyglądała jak miasto, niż była miastem, a wyglądała jak wieś. Co w ostatnim roku udało się zrobić w Szczurowej?
Więc trzeba powiedzieć o całej gminie, bo na pewno tą wizytówką jest centrum Szczurowej, ale również taką wizytówką dzisiaj jest to jest centrum Rylowej od strony Tarnowa, ale centrum Zaborowa, gdzie szczególnie mieszkańcy wspólnie z Polonią się przyczynili. Natomiast nie ukrywam, że ważne jest gotowanie dokumentacji na kolejnych 7 wsi, które taką odnowę centrum czekają i co najważniejsze, że mamy już przyrzeczone i podpisujemy umowy na te 8 wsi. W związku z tym rzeczywiście myślę w najbliższych półtora roku do 2 lat będzie w gminie no, prawie że 11 na 21 wsi, w których już będzie odnowione centrum, gdzie rzeczywiście mieszkańcy poza takim patriotyzmem zasadniczym również będą się mogli poszczycić tym, że będą mieli centrum, będą mieli miejsce, gdzie dzieci spokojnie będą mogły się bawić, ale również gdzie jest goście, którzy przyjadą, czy znajomi mogą spokojnie wypocząć.
A co w tym roku udało się zrobić?
No, w tym roku w pierwszym rzędzie to jest hala sportowa w Zaborowie, która w tej chwili już prawie że jest w stanie surowym, gotowym. To na pewno kilkadziesiąt kilometrów, ponad 20 kilometrów konkretnie dróg gminnych, czyli nowe nawierzchnie na tych drogach. To również dokumentacja na właśnie tą południową obwodnicę, jeżeli chodzi o studium uwarunkowań. No i oczywiście do tego trzeba dołożyć wodociągowanie kilku wsi, do tego trzeba dołożyć remonty wielu szkół, no również i termomodernizację ostatnich budynków, bo praktycznie mamy już wszystkie wykonane. No i oczywiście najważniejsze, sprecyzowane są wnioski na scalanie kolejnych wsi gruntu. To przecież jest przyszłość rolnictwa. Dzisiaj bez scalenia gruntu nie będą mogli konkurować z Polską Północną.